Darmowa przejażdżka na karuzeli. Gry mobilne zazwyczaj nagrywam poprzez emulator, ale nie zawsze daje to możliwość wczucia się w stu procentach w grę tak, jak chciałby jej autor. Ale dzisiaj to wszystko się zmieni. Powiedz mi, jestem Disowskyy, a to jest Death Park. Gra, w której będziemy uciekać przed szalonym klaunem, prawdopodobnie w sferze naszych snów. I to, czy faktycznie my uciekniemy, będzie zależało od tego, czy będziemy w stanie się wybudzić. Zapadniemy już w wieczny sen. Jest dosyć podobna do Granny oraz Evil Land, więc jeżeli będziecie zainteresowani większą ilością odcinków z tego, to dajcie mi koniecznie znać łapą w górę. Możecie zrobić do dziesięciu tysięcy, będzie mi niezmiernie miło i możecie podzielić się opinią dotyczącą tego filmu w komentarzu pod filmem, ponieważ tak jak mówiłem, to nie będzie zwykły film, gdyż dzisiaj nie nagrywam na emulatorze, ale chcę nagrać bez żadnych przejściówek, nagrywarek i tak dalej przez telefon. I właśnie ten telefon, czyli Realme siedem, miał ostatnio swoją premierę i został mi podesłany przez producenta, żebym go sobie przetestował. Jak zresztą już pewnie widzieliście na Instagramie, gdzie serdecznie polecam zostawić serduszko i obserwację, oraz na moim I G S-ie. I tak jak mówiłem, zero złączek, tylko nagrywarka, która jest wbudowana w samym telefonie, więc nie tylko będziemy mogli sprawdzić, czy telefon jest wydajny w grach, ale również będziemy mogli zobaczyć, czy da się te gry jednocześnie nagrywać. Więc jeżeli ktoś was kiedyś będzie chciał nagrywać gry mobilne akurat na tym telefonie, to będziecie mieli taki mały benchmark. A jeżeli chodzi o sam telefon, to pewnie jesteście ciekawi najważniejszego, czyli ceny. Ceny zaczynają się już od siedmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych za wersję z czteroma gigabajtami ramu. Później, jak dobrze sprawdziłem, to za sto złotych więcej jest wersja z sześcioma gigabajtami ramu, ale najważniejsze, czyli procesor. Sercem tego telefonu jest gamingowy procesor Mediateka Helio G dziewięćdziesiąt pięć, osiem rdzeni, taktowanie po dwa gigaherca. Bateria tutaj ma pięć tysięcy miliamperogodzin i pięćdziesiąt procent tej baterii naładujecie w dwadzieścia sześć minut, ponieważ do zestawu z telefonem dołączona jest trzydziestowatowa ładowarka. I tak na Instagram Stories mogliście zobaczyć na żywo, jak to się ładuje <laughs> bardzo szybko. A o doznania wizualne zadba ekran o przekątnej sześć i pół cala, rozdzielczości Full H D oraz odświeżaniu dziewięćdziesięciu herców. I oczywiście poza rzeczami związanymi z graniem mamy tutaj poczwórny aparat z opcją zrobienia zdjęcia w czterdziestu ośmiu megapikselach, w trybie nocnym, w szerokim kącie, ale teraz pewnie najważniejsze, co was najbardziej interesuje, czyli to, jak sprawuje się w trakcie gry, więc zaczynamy. Mamy normalny słuch przeciwnika, normalne pole widzenia i porusza się po prostu odrobinę szybciej. Jakość jest na najwyższym poziomie, czyli tym wysokim, jaki był dostępny. Zaczynamy w parku. Mamy tutaj cztery etapy do przejścia. Jeżeli się uda to przejść za pierwszym razem, to oczywiście będziemy próbowali zrobić sobie najtrudniejszy tryb. I to jest pokój, w którym po prostu robiłem mały benchmark tego, czy wszystko dobrze się nagrywa. Ale nic tutaj nie przechodziłem, tylko sobie chodziłem po ekranie i sprawdzałem wszystko. Jak to dobrze jest mieć kontrolki, które nie muszą być ustawiane w emulatorze. To jest właśnie główny powód, dla którego chciałem zawsze nagrywać na fonie. Tylko co tam się dzieje? Sąsiad próbuje się gdzieś tutaj dobić. Jak nie wiertarka, to pukanie w ścianę. Proszę mi tam w ścianę nie pukać, albo on próbuje dorwać się do drzwi. Eee, nie możemy stąd wyjść chyba, to jest zamknięte. Mm, czy w tej szafie się możemy schować? Nie, w tej się nie możemy schować. Tu się za to możemy schować i automatycznie mamy tutaj gościa, który po pierwsze nie zdjął butów, po drugie ma bambosze. Zawsze chciałem kupić sobie bambosze.
Ale okazuje się, że nie ma mojego rozmiaru. Zaczynają się od pięćdziesiątki. Nie chciałbym takim dostać w łeb. Dlatego postarajmy się klauna dzisiaj za bardzo nie denerwować. I tak jak mówiłem, jesteśmy w sferze snów. Prawdopodobnie leżymy w szpitalu. A naszym celem będzie stąd uciec jak najszybciej. Czy on nam te drzwi otworzył? Nie, drzwi same z siebie są zamknięte. Ale teraz tak, mamy klucz do pokoju. I domyślam się, że to jest... Nie, to trzeba zrobić chyba w taki sposób. I dzięki temu możemy stąd bardzo szybko wyjść. No to jest taki nieprzyjemny park, wesołe miasteczko, jak zwał, tak zwał. Uruchom atrakcję pociąg. Aha, czyli po to tutaj jestem, żeby zabawić się w konserwatora tego miejsca. Oto nasz bilet, numer siedemnaście tysięcy osiemset siedem. O, no to najwidoczniej czeka nas długa kolejka, prawda? Czy nie? Oto i nasz główny bohater. Nienawidzę klaunów. Wy o tym już chyba wiecie, prawda? Że ja nienawidzę klaunów. Nie są dla mnie zbyt dobrą atrakcją. To nie jest tak, że mam jakiś wstręt do klaunów, że się ich boję czy coś, ale po prostu ich nie lubię. Czuję niepokój wewnętrzny widząc klauna. A tu mamy pociąg, więc następna stacja ucieczka. Ciuch, ciuch. Aha, no dobra, czyli najpierw trzeba będzie pewnie wprowadzić tutaj bilet. A myślę, że powinienem coś tutaj włożyć. Dobra rada, gościu. Więc jedziemy ku przygodzie. Albo y, nie do końca. Zamiast ściąć drzewo, to po prostu ścięliśmy płot. Myślałem, że będziemy mogli gdzieś nim się przejechać, albo że będzie taką, na, taką wiecie, dodatkową formą ucieczki stąd, ale najwidoczniej nie. E, czy ktoś nas goni? Nie podoba mi się to, bo wiecie, zazwyczaj to bicie serca oznacza, że jesteśmy w sporym niebezpieczeństwie. I w tym przypadku chyba tak jest. E, więc mamy drewniane deski. E, co przy ich pomocy mam zrobić? Bo do końca nie wiem. Pewnie możemy sobie sprawdzić jakąś wskazówkę, ale ja nie będę sprawdzał tego, co mamy robić. Musimy tutaj wszystko odkryć po swojemu, żeby później harda ewentualnie zrobić szybciej. I o, mam już dziesięć minut nagrywki, tak szczerze wam powiem. Jesteśmy cały czas praktycznie w grze. I telefon nie sprawia, że mój kciuk zamienia się w steka medium rare. Jest odrobinę ciepły, ale nie jest gorąca, biorąc pod uwagę, że jednocześnie gramy i jest non-stop zapisywany obraz z gry wraz z dźwiękiem na telefonie. O, jest tam! Dobra, widać go. Ej, nie wiem, czy on mnie właśnie w tym momencie nie goni, więc chodźmy drugą stroną, zobaczmy, czego on tam pilnował. Bo może jest tam coś interesującego, co mogłoby nam się do czegoś przydać. Przez chwilę myślałem, że to jest ziemia, a później pomyślałem sobie, że to są jakieś wnętrzności, ale to po prostu wygląda, jakby ktoś rozlał gigantyczną fasolkę w puszce i zrobił z niej wyspę. On tutaj gdzieś był, nie? Ale tędy iść nie możemy, chyba że e, zabawimy się w Boba budowniczego i naprawimy ten most. A następnie weźmiemy to.
Butelka wody. Mm, nie za dobrze wygląda ta butelka wody. Coś mi się wydaje, że to nie jest zwykła butelka. Eee, czy ja się tutaj mogę schować? Bo jeżeli on tutaj przyjdzie, to chyba mamy ślepy zaułek, jak dobrze widzę. Tak, i lepiej tutaj dłużej nie siedzieć. I chodźmy dalej. Jak najszybciej. Tu jest jakaś scena. Czy ja tutaj coś mogę zrobić? E, wygląda na stara, ale może wciąż działa. Pytanie tylko, czego musimy użyć, żeby to zadziałało. I co możemy tutaj wyświetlić? Czy tu możemy wyświetlić jakiś film? Tam widzę, że są jakieś pieniążki, ale na razie tego nie zbieramy. Ponieważ chyba nie jest tak źle, jakby się mogło wydawać. A tam gdzieś jest jakaś łódka i pewnie jakieś karuzele, ale my musimy posprawdzać po kolei wszystko. Mapka by się przydała, musimy poszukać mapki tego obiektu, bo na pewno to by miało jakieś znaczenie. To jest jakiś większy budynek, ale oczywiście potrzebujemy kodu i kod jest związany z jakimś jednorożcem. Kodu nie znam, więc nie będziemy mogli go oczywiście odgadnąć, a jak mnie znacie, ja bym już próbował tutaj robić jakąś sekwencję, <laughs> która pozwoliłaby nam ten kod odgadnąć, bo jeżeli to byłyby trzy cyfry, to tak naprawdę mamy, e, no dobre dziesięć minut można próbować i łatwo byłoby nam to odnaleźć, no ale na razie musimy uciekać przed klaunem, który, e, miejmy nadzieję, nie ma zbyt dobrej kondycji. Chociaż z tego, co słyszę, jest tuż za nami. Jak ja się mogę teraz przed nim ukryć? Bo mogłem się ukryć w łóżku. Ale wiecie co, no jesteśmy w parku. Ja tutaj żadnego łóżka już nie widzę. No hop się nie poddaje. Tu jakieś samochodziki mamy, to raczej nie dla nas. E, tutaj możemy wybrać się na romantyczny rejs. Ale na razie <laughs> jedyne, co możemy zrobić, to uciekać przed nim. No nie, no on mi spokoju nie da. No co jest? Jak ja mam przed nim uciec, jak on cały czas mnie tak będzie gonił? To, to będziemy robili to w taki sposób. Dopóki nie przestanie, ja będę biegał dookoła. Jak gdyby nigdy nic. Dalej jest, no kurde, on jest naprawdę szybki. Im więcej skręcam, tym jest większa szansa, że mnie dorwie. Ja nie chcę umierać, bo gramy na normalu. To będzie straszne, jak umrę w tym miejscu. Halo. O nie, no nie, za późno. Okej. Miejmy nadzieję, że nie trzeba teraz wszystkiego od nowa robić, bo to nie byłoby zbyt mądre. A? Przynajmniej nie mam takiego stresu, że mi się telefon wyładuje, bo w każdej chwili jestem w stanie wziąć sobie ładowarkę, odpalić ją i nie będę się martwił o to, że zaraz mi się coś nie wyłączy. Ciekaw jestem, jakby to wyglądało właśnie, kiedy miałem włączoną ładowarkę, czy by już tutaj było ciepło. Pewnie odrobinę tak, no bo nie oszukujmy się, jednak nagrywanie, granie i jednocześnie używanie ładowarki musiałoby w jakiś sposób obciążyć telefon. No i chyba mamy to, czego szukamy. Coś jest ukryte pod krwią, więc używamy wody, żeby trzy, pięć, siedem, osiem?
I darmowa przejażdżka na karuzeli. Kto powiedział, że ten park jest taki zły? Nie dość, że mogliśmy rozwalić ciuchcią płot i sprawić, że spadła, to jeszcze mamy darmową przejażdżkę na karuzeli. Ten klaun jest dla nas po prostu miły. On chce, żebyśmy mieli fajną zabawę. A to, że nas łapie, to pewnie kwestia tego, że gramy przy okazji wganianego. A, czyli teraz możemy wejść do tamtego pomieszczenia, bo znamy kod. Mam nadzieję, że postać go zapamiętała, bo ja go nie pamiętam. trzy pięć siedem osiem, jeżeli się nie mylę, ale domyślam się, że znamy go. Na szczęście on go zna. Sprawdziłem kod, który widziałem na koniu. Wchodzimy do administracji, później mamy labirynt i na samym końcu jest cyrk. Na razie to cyrk mamy cały czas, bo nie wiadomo, co się tutaj dzieje. I co ja mam zrobić? Mam wejść na piętro drugie. Prawdopodobnie również uciekając, bo nie wiadomo, gdzie koleś jest w tym momencie. Tylko jak mam wejść? Czego mam użyć? Czy on mnie widzi? Mam przekichaną, on tutaj gdzieś jest. Nie wiem gdzie, ale gdzieś jest. Słyszę go. Eee. Najgorzej, bo nie wiadomo, czy nie potrzebujemy jakiegoś przedmiotu. Oje, yeah, yeah, yeah. Okej, widzieliście, ile on miał oczu, to się dziwię, że on tak dobrze mnie potrafi wyczuć. I zobaczcie, chłop ma tyle oczu, co mucha. O, jest. Zamknięte. Potrzebuję... No nie, no fantastycznie, nie, no super, super sprawa. Fajna zabawa. Gość nie łapie, na trybie normalnym instant. Naprawdę nie doceniłem tej gry, jeżeli chodzi o e, trudność, bo wiecie, na początku mieliśmy zwykły cyrk, chodziliśmy sobie po tym parku rozrywki i e, praktycznie nic się takiego nie działo. Mieliśmy, wiecie, dużo przestrzeni, mogliśmy sobie chodzić, gdzie nam się podobało, uciekać, gdzie nam się podobało, a tutaj jest już ciasno i się zabawa tak naprawdę zaczyna. Po prostu schowam. Nie wierzę w to. E, nie chcę dzisiaj robić crash testu telefonu, więc poz- pozwólcie, że nie będę nim rzucał, sprawdzał jego wytrzymałości, ale <laughs> hop mnie zabił. On się respi w losowych miejscach, albo jest ich tam więcej, no ja nie rozumiem tego. Co to ma być? Zapisałbym grę, ale to już nie ma sensu. Ile on razy mnie zabił? To już ostatnie życie moje jest, czy co? Przecież nim się nie da uciekać. Ojej, myślałem, że to on przez chwilę. No co ja mam zrobić? Ja mam... O nie, no przecież nie, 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 idź sobie. Gościu, co poszedł sobie już na szczęście. Co ja mam zrobić, jak on jest taki żwawy? To jest jakieś przejście, ale nie wygląda mi na otwarte. Wygląda, jakby ktoś chciał to zniszczyć. Nie mogę tego otworzyć samymi rękoma. Super sprawa, gościu. Trzeba będzie łom znaleźć. On tutaj wejdzie. Jak nic on tutaj wejdzie. Tu coś jest? Co to jest? Co to jest? Książeczka? Nic z nią nie mogę zrobić, oczywiście. Najgorzej, wiadomo co, gdzie będzie teraz.
Czy ja zdążę w ogóle odkucnąć się? Idę tu, pierniczę. Nie, nie, nie wychodzę stąd. Tutaj jest bezpiecznie. Za kartonami. Nic się nie stanie. Nie wiadomo, jak tam z jego polem widzenia. To jest dziwne. Naprawdę, to jest dziwne uczucie, bo nie mogę już nic zrobić. Nie, podpowiedź. Sprawdź połączenie z internetem i spróbuj ponownie za kilka sekund. A, no tak. No, granie w trybie samolotowym. Oho. To jest to. Granie w trybie samolotowym to jest to, moi drodzy. Nie włączam internetu za żadne skarby, bo jak zaraz się tutaj milion powiadomień włączy, bo tak, tego telefonu zacząłem używać teraz na co dzień. Okej. Spróbujmy teraz. Idziemy jak najszybciej, jak najszybciej. Tu. Jest za nami, jest za nami, błagam. Ojej! Idź tu! Uhuhuhu. To coś dla mnie? Latarka. Super! To jest przykręcanie śrubami, nie no, fantastycznie, dobra, ale mamy już latarkę, to już jest coś, tak? Zaraz tą latarką, o, jest tam, patrzcie go. Aha, z latarką nic nie zrobię teraz. Sek- sekundka! A. To, to, to ja już wiem, z czego wynikał ten problem, że ja go źle słyszałem. <laughs> Miałem słuchawki na odwrót. <laughs> A, Przemek, Przemek. No i teraz to ja go dobrze słyszę. A pewnie wy się dziwiliście, czemu ten idiota biegnie do miejsca, w którym jest na sto procent clown. Ja będę w stanie przed nim uciec teraz. Czy to jest znak, że on tutaj idzie? Nie, jest za nami. Więc chyba nie jest źle. Nie wiem, co się dzieje, dlaczego ten dźwięk właśnie miał miejsce, ale spokojnie. Powiedziałem spokojnie, damy radę, uciekniemy stąd. Nie, nie mam zielonego pojęcia, co bym tutaj zrobić. Sprawdź połączenie z internetem, to była moja jedyna wskazówka na ten moment. Czyli ja muszę stąd wyjść, żeby coś zrobić? A ja nie wiem do końca, gdzie on jest. Się wydaje, czy nie jestem sam w tej szafie? Klucz do stoiska z jedzeniem. Czy takie minęliśmy? Tam musi być jakaś mapka całego tego kompleksu. Trzeba będzie to jakoś ogarnąć, no ale... Chłopie, idź sobie stąd. Ja nie mogę się ruszyć, dawno nie było tak, żebym się mógł ruszyć w jakiejś grze. Biegniemy. Na pełnej, musimy jakieś... To jest zamknięte. Czy to będzie to? Nie ten klucz. Nie, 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 to jest! Pyk.
Dobrze, że drzwi zamknął sobie przed nosem. Ej, gościu, nie, nie, no tak się nie bawimy, odejdź sobie, nie musisz stać przy tej szafie. Jak on, jak on może szybko biegać w tych bamboszach? Wytłumaczcie mi to. Jaka fizyka za tym stoi? Rozumiem, że można używać płetw do szybszego pływania, ale bamboszów do szybszego biegania? Biegnie za mną, ale biegnie do miejsca, w którym mnie jeszcze nie było, więc... Okej. Okay. To jest tu jakieś większe pomieszczenie. Mamy niby to, co mieliśmy mieć, tylko może w, gdzieś w tym stoisku z jedzeniem będzie jakiś łom, którym otworzymy tamte drzwi. Cholera wie, co się teraz wydarzy. Tam coś jest na górze. Tak, tam jest ta znajdźka. O, tu jest item, tu jest item. Klucz do drugiego piętra. Jest drugie piętro. Dało się dojść do labiryntu, moi drodzy. Cieszę się, bo kurde, mamy ostatnie życie. To teraz już wiecie, już mniej więcej jak czaję tą mechanikę, to nie jest źle iść na... Przejść przez labirynt. Aha. A, a on jest za nami. To wy już wiecie, jak to się skończy. Co? Cyk. Dobra, dobra. Koks. Ops. Ops. Nie, nie chcę zobaczyć dodatkowego życia. Dajcie mi znać, czy będziecie zainteresowani <laughs> kolejnym odcinkiem z tej gry, jak to przechodzimy, bo sam jestem ciekaw. A my prawdopodobnie jeszcze nie skończyliśmy. Wybudziliśmy się. No to chyba dobrze, że zginęliśmy tam, bo tutaj przeżyliśmy. Chyba że będzie nas zaraz operował sam doktor Clown. To mam nadzieję, że się nie wydarzy. Zdrowiej. Podpisano mama. Obudziliśmy się tak jak ja zazwyczaj z rana, kiedy słyszę swój budzik. Ale mam nadzieję, że wam się spodobało. Koniec gry. No tak, no to jeżeli to był normal, to ja nie chcę wiedzieć, co się dzieje na trudnym i na kolejnych, jeszcze trudniejszych etapach, no bo o, naprawdę ciężko było przed nim uciec. W każdym razie, tak jak mówiłem, rzeczy do telefonu macie w opisie pod filmem. Widzimy się kolejnym razem. Dajcie mi znać, czy wolicie gry na telefonie, czy na emulatorze. Do zobaczenia i cześć!